The Royals Secret albo The Secret Royals. Myślę, że to jest obowiązkowa lektura dla tych wszystkich fanów monarchii brytyjskiej. Bardzo ciekawa książka opowiadająca o związkach brytyjskiej monarchii z tajemnicami takimi szpiegowskimi od szesnastego aż do końca dwudziestego wieku, bo Windsorowie wciąż ukrywają niewygodne rozdziały historii swojej dynastii. No i właśnie autorzy tej książki The Secret Royals próbują zajrzeć za kulisy tych ciekawych momentów. Jednym z historycznych skandali, które rodzina królewska ukrywa wciąż w swoim prywatnym archiwum w wieżach zamku pod Londynem, są szczegółowe akta o zdradzie Duke'a Windsoru, byłego Edwarda ósmego. Król abdykował w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i poślubił na emigracji we Francji rozwódkę Wallis Simpson. No ale skandalu nie wywołały tylko kwestie obyczajowe. Chodziło tak naprawdę o politykę, bo wkrótce Duke odwiedził Berlin na zaproszenie Hitlera i jak wiele na to wskazuje, podczas tajnych rozmów umówił się, że w przypadku zwycięskiej inwazji niemieckiej na wyspy zgodzi się pełnić rolę marionetkowego króla. Jerzy szósty i jego żona Elżbieta, matka Elżbiety drugiej, po okresie wahania stanęli po stronie zwolenników zwycięskiej wojny z Hitlerem, odrzucając perspektywę separatystycznego pokoju. Premier Winston Churchill chciał za wszelką cenę uniknąć skandalu godzącego w autorytet rodziny królewskiej, dlatego nie aresztował Duke'a, tylko nakazał mu latem tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wyjazd z Portugalii na Bahamy, powierzając proniemieckiemu arystokracie funkcję gubernatora. Chciał mieć byłego króla z dala od Europy, to nie znaczy, że zrezygnował z jego obserwacji. Premier miał byłego króla cały czas na oku. Duke'a śledziły dyskretne brytyjskie służby specjalne, a także, jak się później okazało, amerykańskie F B I. Otwierano jego korespondencję, podsłuchiwano rozmowy telefoniczne i wysyłano agentów, by przyglądali się, z kim się spotyka. No nie bez powodu jednym z przyjaciół księcia był właściciel firmy Electrolux Axel Wenner-Gren, dobry znajomy z prawej ręki Hitlera Hermanna Göringa. Kluczową rolę w szpiegowaniu byłego brytyjskiego króla odgrywał również szef ochrony Duke'a. Kiedy dał cynk do Londynu o kontaktach Duke'a z Wenner-Grenem, premier Winston Churchill przesłał byłemu królowi teczkę z doniesieniami M I sześć, taki kryptonim nosi po dziś dzień brytyjski wywiad zagraniczny, by dowieść, że powinien uważać na swoją nową znajomość. Dochodziło do zupełnie paradoksalnych sytuacji, bo Windsorowie byli na celowniku brytyjskich agentów, a jednocześnie pozwalano im czytać doniesienia szpiegowskie także na swój temat, jak pisał swego czasu w The Times Ben Masitraj, wybitny ekspert do spraw drugiej wojny światowej i szpiegostwa, w recenzji właśnie tej nowej książki o tajemnicach rodziny królewskiej, jej związkach praktycznie ze szpiegostwem. No, paradoks towarzyszył dziejom brytyjskiej dynastii od dawna. Królowie dostawali na biurko raporty swoich własnych służb, a jednocześnie byli śledzeni przez szpiegów oficjalnie dla własnego bezpieczeństwa. Wielką siatkę szpiegowską miała już panująca w szesnastym wieku królowa Elżbieta Pierwsza. Królowa Wiktoria zatrudniała jako szpiegów na pół etatu dużą część swojej rodziny rozsianej po królewskich dworach całej Europy. Najskuteczniejszą agentką Wiktorii była jej córka, księżniczka Wiktoria, królowa Prus, która wysłała matce cztery tysiące listów, no, wzbudzając tak na marginesie tym samym wściekłość cesarza Bismarcka. Niedawno właśnie w Londynie została wydana ta publikacja The Secret Royals: Spying and the Crown from Victoria to Diana, czyli tajemniczy royalsi, szpiegostwo i korona od Wiktorii do Diany. Autorami tej publikacji jest Richard Aldrich i Rory Cormack. Autorzy tej liczącej ponad siedemset stron książki tak naprawdę nie mieli łatwego zadania. No nie ma na co liczyć na to, że Windsorowie kiedykolwiek w pełni udostępnią badaczom swoje archiwa, w tym wielkie zbiory w wieżach zamku Windsor. Badacze podejrzewani o poszukiwanie skandali nie mają prawa wstępu do tej prywatnej biblioteki. Pokaźnych rozmiarów praca, w której możemy przeczytać o kulisach morderstwa między innymi Rasputina i podsłuchiwaniu księżnej Diany w latach dziewięćdziesiątych, powstała w oparciu o tysiące fragmentów rozsianych w przypadkowych dokumentach, no i prywatne wspomnienia, jakie znaleźli autorzy. Poszukiwania autorów przyniosły dość zaskakujące rezultaty, to trzeba też jasno powiedzieć, no bo kto mógłby przypuszczać, że początkowo król Jerzy szósty, następca Edwarda ósmego, miał być pozbawiony dostępu do słynnych czerwonych pudeł, teczek, w których codziennie dostarczane są królowi doniesienia wywiadu. Przyczyna była prosta, podobnie jak w przypadku jego brata, obawiano się, że nowy król jest zwolennikiem porozumienia z Hitlerem. Potem jednak rząd zaufał swojemu królowi i zgodnie z tradycją przedstawiał mu wszelkie raporty wywiadowcze. No mało tego, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku król stał się w ogóle agentem w rękach wywiadu. Zgodził się odwiedzać miejsca, które sugerowały, że inwazja nastąpi w Calais lub w Norwegii.
a nie na plażach w Normandii. Tuż po wojnie, kiedy o rękę Elżbiety zabiegał Filip, przerażony król Jerzy szósty nakazał tajnym służbom dokładnie zbadać przeszłość urodzonego w Grecji księcia. Agenci donosili o skłonności Filipa do alkoholu, wulgarnym języku i życiu w wiecznym bałaganie. Na wiele pytań autorzy książki nie mogli udzielić precyzyjnych odpowiedzi. Anthony Blunt, agent M I pięć, czyli brytyjskiego kontrwywiadu, wyruszał tuż po wojnie w kilka tajnych misji do Niemiec. Ich celem było ratowanie zabytków, ale także wydobycie z rąk U S A dokumentów niemieckich świadczących o współpracy Duke'a z Hitlerem, a zapewne także kontaktach Jerzego szóstego. Co znalazł Blunt i dlaczego mimo wiedzy o jego zdradzie i pracy dla K G B rodzina królewska długo tolerowała jego obecność na dworze, no bo przecież był kustoszem kolekcji obrazów Elżbiety drugiej. No, odpowiedzi na te pytania mogłaby dostarczyć właśnie lektura dokumentów z archiwum w Windsorze. Na razie jednak, szczerze mówiąc, nie jest to możliwe. Mają do niego dostęp tylko wybrani historycy. Rodzina królewska jest zdeterminowana, by rządzić nie tylko w teraźniejszości, ale także w przeszłości. The Royals, The Secret Royals jest naprawdę fantastyczną książką, bo na razie apele historyków o przekazanie dokumentów do Brytyjskiego Narodowego Archiwum napotykają tak naprawdę na głuchą ciszę, więc wypada nam troszeczkę jeszcze z tym poczekać.